Dobra, dzisiaj poodpowiadamy sobie na Wasze pytania. Tak więc zapraszam na Q&A. Pozwólcie, że się wspomogę dokumentacją z telefonu. Będziemy jeździć i będziemy gadać. Dlaczego odszedłeś z Pyszne? To jest bardzo ciekawe pytanie. Generalnie jeździłem tam 3 lata i przestały mi odpowiadać warunki, bo jeździłem tam w każdą zimę, pracowałem ponad etat w tą zimę, a wiadomo, w zimę kurierom nie chce się jeździć za bardzo i po prostu były braki, ja te braki trochę uzupełniałem. Czekajcie, bo zamówienie wpadło. Jeździłem w zimę bardzo dużo i była mowa, że ci, co jeżdżą w zimę, to będą dostawali godziny w lato. Słowo zostało niedotrzymane. Potem zobaczyłem, że można zarobić gdzie indziej o wiele więcej, na lepszych warunkach, bez ustalania jakiegoś grafiku i tak dalej, więc po prostu zainwestowałem w rower i zrezygnowałem, no. No i tak jeżdżę do teraz, na samowolce, że tak powiem. Drugie pytanie, co sądzę o aplikacji Stewart? Możecie sobie wejść na mojego TikToka, tam się pojawił jeden TikTok z tej aplikacji, więc możecie zobaczyć, jak to tam wygląda z mojej perspektywy. Więc zapraszam generalnie i sobie możecie obejrzeć i zobaczyć. Na YouTubie może się pojawi coś z tej aplikacji, może nie, jeszcze nie wiem. Trzecie pytanie to jest, jaką mam obecnie ocenę na Glovo? Obecnie mam ocenę 2,9 i jest to spowodowane tym po prostu, że no jak kanał się rozrastał i TikTok i tak dalej, to po prostu no trzeba było się tym zająć, przez co odwoływałem godziny, no i ta ocena spadła, nie? No i po prostu pojawiło się troszeczkę więcej zobowiązań wobec was oczywiście. No i po prostu poświęciłem temu więcej czasu niż jeżdżąc na Glovo, no i tak jak mówiłem, odwoływałem godziny na, że tak powiem, na ostatnią chwilę. No i teraz po prostu nie mam za bardzo kiedy tej oceny poprawić, bo no bardzo mało jeżdżę po prostu, no bo muszę to wszystko ogarniać, nie? I drugie pytanie, czy uważam, że Glovo jest najlepsze z tego typu ofert pracy? Nie, nie uważam tak, to znaczy w mojej opinii Glovo jest najlepsze, jeżeli chodzi o sezon rowerowy, nie? W sensie lato, zima, wiosna, to wtedy no Glovo wypada najlepiej, bo jest najwięcej zamówień. Jeżeli chodzi o stawki, to wszędzie idą zimą do góry te stawki, więc no można w tych aplikacjach wtedy wybierać, zamówień jest więcej, bo jest mniej kurierów. Tak więc no nie wiem, czy jest najlepszy. Ciężko mi stwierdzić. Kurwa. Okej, mamy trochę do odjechania. Następne pytanie to jest, jak wygląda dawanie napiwków od strony kuriera? No jeżeli chodzi o gotówkę, to chyba wiadomo. Jeżeli chodzi o aplikację, tylko Uber ma możliwość podarowania napiwku po dostawie. Reszta aplikacji oferuje jedynie przed dostawą.
No i z tych napiwków trzeba się rozliczyć podatkiem jakimś tam chyba dochodowym albo coś takiego. No i tak to wygląda. No w każdym bądź razie dostajemy je. <laughs> Wiadomo, lepiej dać w gotówce, no bo z tego rozliczać się za bardzo nie trzeba. Jaki mam telefon? To jest Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Jakiś budżetowiec w sumie. Idąc dalej, jak wygląda sprawa z plecakami termicznymi? Skąd je wziąć? No można je kupić na jakimś serwisie aukcyjnym albo nie wiem, na OLX-ie czy coś takiego. Używane. No i można je po prostu zatrudniać się w jakichś aplikacjach, bo oferują za kaucją, ewentualnie od partnera flotowego. Dzień dobry, Glovo. Dobra. No to jest właśnie fajne, chociaż powiedzieć. Jak ktoś nie napisze tego piętra, to fajnie chociaż powiedzieć, jakie to jest piętro. Dzień dobry. Tutaj jedna i tutaj napoje i to wszystko.
Tak, dzięki.
Dziękuję, do widzenia. Czy w tej pracy są wymagane kwity typu książeczka sanepidu i tak dalej? To jest bardzo ciekawe pytanie. Na ogół nie, nie są wymagane. Nie spotkałem się z tym, żeby były kwity z sanepidu wymagane do takiej pracy, no bo my nie dotykamy bezpośrednio jedzenia, nie mamy z nim styczności, dotykamy tylko opakowań. No i w sumie tyle. No, nie, żadna aplikacja tego nie wymaga, no nie spotkałem się z czymś takim. I od razu gdyby ktoś pytał, ja badania sanepidowskie posiadam aktualne. Czy można na Glovo jeździć motocyklem o pojemności 125? Można, jak najbardziej. Możesz sobie nawet 600 jeździć. Masz opcję jeżdżenia autem, motocyklem, skuterem, rowerem. No i w lato można jeszcze chodzić pieszo. Tylko wymagane jest prawo jazdy, żeby nie było, nie? Dostałem zamówienie z jakiejś restauracji, której nie znam. Jakaś pizza. Niewłoska pizza and burger. Dobra, jedziemy. Dobra, dalej pytanka. Czy znaleźli chociaż tego typa od wypadku? No tak, znaleźli go tydzień później. Nie wiem, czy ja wspominałem o tym na filmie, ale no, wiem tyle, że chłop siedzi w więzieniu, ale dokładnego wyroku nie znam. Czy oglądam polski YouTube i kogo najwięcej? Tak, oglądam polski YouTube łącznie z zagranicznym. Najwięcej to chyba Gimpera, Daniel Rakowiecki, Wardęga, Rekwer. No tych takich większych twórców, nie? Zależy, co mi tam algorytm podsunie do oglądania, bo ostatnio też nie mam czasu, żeby nawet głupiego filmiku obejrzeć. Czy ukradł ci ktoś kiedyś rower? Nie, nie ukradł, bo jak widać jeszcze. Znaczy, no nie jeszcze, mam nadzieję, że będę jeździł. <laughs> Skąd pochodzisz, skoro mówiłeś, że przyjechałeś do Krakowa? Urodziłem się w województwie zachodniopomorskim. Mieszkałem w takiej dziurze zwanej Wałcz. <laughs> I w ogóle doszły mnie słuchy, że ponoć tam Glovo otworzyli.
To będzie za te 9 minut gotowe? Co mi się tam wyświetla? Dobra, to ja zdążę do żabki sobie pojechać. To ty miałeś własny serwis i masz takie różne inne umiejętności, a rozwozisz jedzenie. Trochę zmarnowany potencjał. Chyba że praca kurierska tylko pod filmiki. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Może i zmarnowany potencjał. Pracowałem kiedyś w serwisie rowerowym, ale coś mi to nie siadło, bo no atmosfera była do dupy. Jeżeli chodzi o programowanie i tak dalej, to ja to bardziej traktuję jako hobby, bo gdybym robił to na co dzień, to myślę, że bardzo szybko bym stracił zajawkę do tego i w ogóle, tak więc... No a praca wożenia żarcia jest z wyboru, no bo jednak lubię tą pracę, jakby nie było, nie? No co tutaj się dzieje? Wow, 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 wow. W ogóle przyszedł mi uchwyt na ten kubek, nie mam kiedy go zamontować nawet, może dzisiaj to zrobię. Następne pytanie, czy pokażę rowera bydlaka w całości? No pokażę, znajdę wolną chwilę, teraz robi mi się trochę luźniej. To nagram materiał o obydwu rowerach i sobie zobaczycie. Dzień dobry. Tak? Proszę bardzo. Dziękuję. A, mi się już zmiana skończyła. No, zobaczmy, że są jeszcze jakieś godziny, to sobie pojeździmy. 60 zł w 2 godziny w sumie sobie zarobiłem tak na lajcie. O, jest jeszcze jedna godzina. W sumie można, nie? Co tu kurwa śmietników nie ma? Jak sytuacja w środowisku dostawców? Spoko ludzie czy toksyczni? Też, że miałeś nagrać film o skamerskiej firmie od roweru, pozdro. Bardzo rzadko spotykam jakichś toksycznych kurierów. Naprawdę rzadko się to zdarza, no raczej każdy jest przyjemny w stosunku do siebie, w sensie przyjazny. A odnośnie skamerskiej firmy, to no, na razie sytuacja mi nie pozwala na nagranie o tym filmu. Tak więc musicie poczekać, ale ten film prędzej czy później będzie, jakby co. Streamy IRL. Temat przewija się w sumie odkąd wbiłem 500 000 na TikToku i bardzo bym chciał to zrobić, ale no obecnie GoPro mi na to nie pozwala, skurwysyństwo jebane, bo cały czas mi po prostu urywa zasięg. Tak więc mam problem po prostu, żeby zestreamować obraz z GoPro. Cały czas z tym walczę, jakby nie było. No ale jak się wkurwię, to po prostu zrobię streama z telefonu i tyle. <laughs> No nie, no mam nadzieję, że nie, bo bardzo chciałbym, żeby to było jednak z GoPro. Kurwa, 40 minut czekać. Ja pierdolę. Kolejne pytanie, czy Zamierzam jeździć hulajnogą elektryczną. Hulajnoga stoi, czeka właśnie, aż znajdę czas, żeby nagrać na niej film, więc no tak więc możecie się spodziewać takiego materiału. Co Cię najbardziej wkurwia w trakcie dostaw bądź odbierania zamówień? No właśnie, najbardziej denerwuje mnie taka sytuacja sprzed chwili, gdzie musiałem czekać 40 minut przy odbieraniu. Nie ma nic bardziej denerwującego niż chyba to, że trzeba czekać po prostu na zamówienie. A podczas dostaw to niekompletne informacje na temat adresu dostawy, nie? Bo załóżmy, nie wiem, klient nie napisze, które piętro, a pięter jest 10, albo nie napisze, która klatka, a klatek jest 10 też, więc no to są takie po prostu rzeczy informacyjne, ale dla kuriera są bardzo ważne, nie? Bo to po prostu pozwala mega zaoszczędzić czas. Skąd blizna na czole? No mówiłem o tym w poprzednim Q&A, więc odsyłam. No blizna jest z wypadku, który mi się przydarzył, nie na rowerze, od razu mówię. Jak bardzo w skali od 1 do 10 poprawiła się jakość twojego życia przez większe zarobki? No myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że 11, a nawet 12. Dzięki waszemu wsparciu i dzięki temu, że oglądacie moje materiały. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że oglądacie, że wam się to podoba i że mnie wspieracie w tym wszystkim. Czyżby znowu mi źle ten zaznaczyło? Chuj wie. Dobra, przydaj się na coś. Wiedziałem, no. Nie ufajcie GPS-owi od Glovo. Dzień dobry. Przepraszam, GPS mnie źle poprowadził.
Mam stówka.
86 zł.
Fajny rower.
<laughs> Dzięki. A ma pan 6 zł może?
Dycha ma? Ma pan?
Właśnie nie mam dychy, kurde. Dobra. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również. Do widzenia. Kurde, oskubali mnie ze wszystkiego.
Jak ten filmik chce.
Jaki filmik? <laughs>
Dawaj, na YouTubie musi być moja kobieta jest twoją fanką.
A, no właśnie Q&A nagrywam, tak więc...
To dawaj tu, nagrywaj.
<laughs> Możecie pozdrowić kogoś.
Siema, jesteśmy jego fanami.
<laughs> Dobra, dobra, spoko.
Wrzucaj to!
<laughs> Ja pierdzielę. I właśnie, i pytaliście, jak bardzo poprawiła się jakość mojego życia. I właśnie przez takie akcje, kurwa, aż chce się nagrywać, nie? To jest piękna rzecz, naprawdę. Pozdrawiam was tam bardzo serdecznie. Dobra, no i lecimy z pytaniem, jak poznałeś się ze swoją dziewczyną? To jest w sumie, no niby może ciekawa historia, może nie. Dla mnie jest ciekawa, bo poznaliśmy się w momencie, kiedy ja pracowałem w Pyszne i no poznaliśmy się przez tą moją pracę, jakby nie było, bo ona wtedy pracowała w McDonaldzie i wydawała mi zamówienia, a jako że ja tam często bywałem, no to już po prostu tam zaczęliśmy sobie żartować w jakiś sposób i tak dalej, mieliśmy jakieś tam podobne poczucie humoru.
No i generalnie <laughs> nie wiem, zabrzmi to jak stalking albo coś, ale no nie wiem, przeczytajcie sobie definicję stalkingu, bo to nie jest stalking. Znalazłem po prostu jej profil na Instagramie, napisałem, no i jakoś tak wyszło. Dajcie znać, czy w takiej formie Q&A wam się podoba, czy wolicie może w jakiejś innej. Zadałem wcześniej pytanie przed nagraniem tego, w jakiej formie wolicie. Więc no posłuchałem was i nagrałem to na rowerze, wożąc zamówienia. Tak więc dziękuję bardzo wszystkim, którzy mnie oglądają. Bardzo się cieszę, że jesteście. Już niedługo 100 tysięcy subskrypcji, więc ci, co nie subskrybują, zapraszam do subskrybowania. Bo tak jak mówiłem w jednym z filmów, na 100 koła mam pomysł na fajny specjal. No i to tyle. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Widzimy się następnym razem. Siema.